Witam Was w pogodzie w części czwartej chyba, albo piątej, już nie pamiętam, ale chyba czwartej części y, pogody. W Krakowie będzie y, deszcz, a w Puławach będzie słonecznie, czyli słonecznie. Tak fajnie. A w Lublinie będzie wiatr, a w Tomaszowie będzie burza. Jutro będzie maj. Jutro będzie seria Oli gotuje, więcej nie zdradzam. Hehe. Powiem tak, raz i dokładnie. Jutro kuchenne rewolucje. Jacie. Dobra, kontynuujemy. Na Podlasiu będzie padał deszcz, a w Sosnowicach będzie słonecznie. Chcecie więcej takich serii? No to oczywiście zalajkujcie i napiszcie komentarz. Chcę nową serię. To będę wam serduszkował i jeszcze mi odpowiecie, jaką chcecie serię, bo powiem tak, jutro kuchenne rewolucje i koniec, kropka. A w przyszłości chyba to było czwartego maja, sprawdzamy podwodny świat. No nie wiem, czy czwartego maja, ale ileś tam na pewno. Hihi. Wejdźmy z kabiny, bo chcę wam pokazać moje studio, gdzie to wszystko nagrywam. Tu mamy wiadomości. Tu kiedyś nagrywałem, yy, tu była część czwarta, a teraz idę do studia B, bo jest nowe studio, ale nie sprawdzałem, co mamy na górze. Chodźmy, zobaczymy, co mamy na górze, bo może tam będzie coś takiego ciekawego. O, co tutaj jest? B B C, no. Jak chcecie to zagrać ze mną? Dostępna dyrektora? Studio dyrektora! Ja jestem dyrektor. Windows X D. Halo. Jak wyjść? O, jestem. Teraz dyrektor generalny, czyli chyba prawdziwy dyrektor. A tu wiec przewodniczący? Okej, to takie jakby są chyba takie tajne dyrektorowskie. Sala konwersacyjna. Wow, B B C News! Informacje! O, może tutaj też będę kiedyś nagrywał w takim studiu. To by było moje marzenie. Ale wróćmy do naszego studia, ok?
I jesteśmy. No to, to poczekajcie. To chyba tyle, tak. Yy, powiedziałem dyrektorowi, to chyba tyle. To pa, widzowie.